Tak, trochę zwaliłem sprawę, prawda? Po namyśle jednak wam pokażę, bo to nie, nie trwa aż tak długo. Będziecie tylko mogli zobaczyć tą moją wpadkę z nagrywaniem. A raczej z jego przerywaniem. Albo dobra, dwadzieścia sześć gruszek chyba wystarczy. Bo y, jeżeli ciekawi was, co się stanie, jeżeli gruszki nam się skończą, a my będziemy dalej na tym żółwiu, to on po prostu utonie. Okej, rzucamy. Nie możemy oczywiście zrzucić zbyt daleko, bo wtedy ten żółw po prostu... No po prostu nie zauważy tej gruszki i nie będzie po nią płynął. I tak, zdobycie tej nakrętki, z tego co pamiętam, jest dosyć trudne. Dlaczego? Ponieważ tam jest ptak plujek na tej wyspie. Szybciutko rzucam gruszkę, żeby on do niej podpłynął. Jeszcze moskity, ale moskity to już nie są tak upierdliwe jak ptak plujek. Więc podpłynę od tej strony, gdzie jest to drzewko. Okej, już moskity mnie widzą. Teraz podpłynę. Okej, on mnie nie widzi. Jeszcze bliżej podpłynę. Nie, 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 jajko. Podpłyń! Podpłyń, pirania! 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 O, już zaczął tonąć. E, czemu on strzelił tak w powietrze? Nieważne. Podgra- podkradliśmy się. Wow, ale blisko! Niebezpiecznie blisko. Ale udało się. Okej. Jakoś udało się zdobyć tą nakrętkę. Tutaj też są gruchy, więc... A, dwadzieścia jeden wystarczy. Jeszcze je rzucę tutaj. Widzę moskity, widzę gorki. Gorkami zajmę się z, z dystansu. Oh, come on. No, dalej. Dalej, dalej, Cezary Żak. Okej, ono się wszystkim dla nas zajmie. Mama jest dumna. A raczej tata jest dumny. A raczej żadna, a, żaden rodzic nie jest dumny. Tak, jakby to brzmiało. Rodzic mówi do ciebie: jestem dumny, jak i w jaki y, spokojny i wyrafinowany sposób zabiłaś tego, te zwierzątko. Fajna rodzinka by była. Dobra, zapiszmy. Skoczmy na grzbiet tortozaura. Nie wiem, jak to brzmi.
I płyńmy dalej. I mamy tutaj już y, kolejną płonącą błyskawicę. Tak więc wykorzystajmy ją mądrze. Najpierw zestrzelmy moskity. No nie szkoda marnować taką dobrą broń. A raczej taki dobry upgrade do broni. Okej. A. Żyjesz? Jakim cudem? Jakim cudem ten ptak przeżył? No dobra. Wow, jeszcze ty. Te moskity to jak... No jak Rambo po prostu. Od tyłu chcą się podkraść, no i mnie zabić. Tak jak ty teraz. Ale nie wiem, może to wprawa po samim. Ale jakoś się uodparniam powoli na zaskoczenie. Mamy pieczarę. I w tej pieczarze jest boss tego poziomu. Ale do walki z nim dojdzie już niedługo. Bo żeby go zabić... Musimy go zabić, żeby zdobyć ostatnią nakrętkę. Jeszcze ktoś leci? Nie. P, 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 pa, pa. Tu mamy przedostatnią nakrętkę. No dobra. Bierzemy to wszystko. No, przygotowujemy się już do walki z tym bossem, czyli tym jakimś dzikiem, który jest dziki i zły. I tak dalej. Hmm. Walnę go stąd bumerangiem? I tak go potem stracę, więc co za różnica. Tak w nogi mu walnąć. O, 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 mniej więcej tak. Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Ej, jeszcze go to rani. Jeszcze raz. Ciekawe, czy uda mi się go zabić w taki sposób. Dawaj. Ehe. Nie, nie będę tak tani. Walnę trzema bumerangami i wystarczy. Osłabi go to, wiem. Troszkę cheatowania, ale... Chciałem po prostu zobaczyć, czy takie coś jest możliwe. Eee... Wystarczyły trzy bumerangi? Serio? Trzy zakichane bumerangi, żeby go zabić? Nie, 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 nie. Aż tak tani to nie będę. Walnę go dwoma. Nie zamierzam go zabić samymi bu- bumerangami. Ale powiedziałem bu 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 bumerangami.
No dobra, trzy bumerangi wystarczą i można walnąć stąd. Nie dopracowali troszkę tego bossa. No bo po prostu ja to dopiero tak jakby odkryłem z zamysłu. Dobra. Trochę go osłabiłem. Ale nie aż tak, żeby od razu, wiecie, od razu wygrać. Bez przesady, aż tak tani to nie będę. W końcu muszę wam i tak pokazać, jak tego bossa przejść. Tak normalnie. Podobnie jak wszystkich innych bossów w tej grze. Właściwie to nie wiem, jak ten poziom nazwać. Niby dopiero co się tu rozbiliśmy na tej planecie, która chce, na której wszystko chce oczywiście nas zabić. Ale tak naprawdę co to za miejsce? Niebieska... Niebieska trawa czy coś takiego? Roślinki, rosiczki? Ja chyba będę się sugerował tymi zakazami i powiem, że to jakieś zoo albo coś w tym stylu. Że wiecie, nie karmić zwierząt, nie... Nie dotykać eksponatów w muzeum, yy, nie iść do pingwinów, bo to psychopat... psychopaci. Zachwycać się... Au, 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 au. Zachwycać się lemurem, bo hańba ci i tak dalej, i tak dalej. O tak sobie zoo wyobrażam. Ale to chyba też takie zoo jakby. Muszę wrócić się po ten krzyż. Czerwony krzyż. Hop, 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 hop. Co, jeszcze pirania jakaś? Nie widziałem cię. Pozbawiłaś mnie części zdrowia. O, tam mam jeszcze ten mały piorun i mały krzyż. Chociaż to... S... Nie, czy ja mówiłem na to serce? Nie przypominam sobie, ale tak mi się chciało powiedzieć, że to serce jest. Oczywiście, że to nie serce. O, mam bumerang. Jeszcze jeden. Ten boss to tak jakby chyba duży kuzyn tych gorków. Ja mówię na to dzik, bo ma takie kły. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Ej no, znowu! Jakim sposobem te rosiczki omijają moje bumerangi? Albo raczej w jaki sposób te bumerangi nie trafiają? Co? O Boże, <laughs> co to było? Ta platforma...
Aha, ona się zapada. Okej, tego się nie spodziewałem. Tak, żebyście nie mogli uciec od bossa, prawda? No tak. Wow! Ja się przestraszyłem tego. No dobra. Chodź tu! O Boże. Tak, teraz go nie zranimy. Jak widzimy, kiedy go chcemy zranić, to wydobywają się z niego żółte gwiazdki, co oznacza, że my go wcale teraz nie ranimy. Musimy go o tak zmęczyć, a potem walnąć go w tyłek. Tak, dosłownie w tyłek. Jeżeli walniemy go w pysk, to nic mu nie zabierze zdrowia. I musimy powtarzać ten proces, dopóki go nie wykończymy. No i proszę. Oczywiście, że to trwało, bo... O! Oczywiście, że to trwałoby dłużej, gdybym nie miał... Gdybym nie miał... Yy, nie posłużył się przedtem bumerangami, ale z grubsza pokazałem, pokazałem wam, jaki jest sposób na pokonanie tego bossa. O, tego wam chyba jeszcze nie mówiłem, że jeżeli jesteśmy blisko jakiejś nakrętki, to przy tej czerwonej strzałce, która reprezentuje nas na mapie, pojawia się biała migająca strzałka, która pokazuje nam, gdzie jest droga do następnej nakrętki. Znaczy niby sami powinniśmy wiedzieć, bo my tą nakrętkę widzimy i tak, białą kropkę. Nie wiem, po co to zrobili, ale okej. Ostatnia nakrętka na dziś. A raczej śrubka, nie wiem czemu ja to tak nazywam, nieważne. I mamy poziom drugi. Jaskinia, w której będzie do zebrania osiem, osiem nakrętek. Zapiszę grę i rzućmy okiem na to, co nas czeka w następnych odcinkach. Idziemy sobie, idziemy. O shit, nie topesz! Ja się ich bałem zawsze, jak byłem mały. Przez te ślepia świecące. Aj, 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 aj. I pytanie, czy nietoperz może zranić robota? Przecież one piją krew, a robot nie ma krwi, on ma śruby. Ajaj, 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 ajaj. Nie lubię tych świecących ślepi, które lecą na nas z daleka. Dobra, nietoperzy nie będę teraz omawiał, chciałem je tylko pokazać i trochę je pobić, żeby się na nich zemścić i tak dalej i tak dalej. Do drugiego poziomu w grze zajmiemy się w następnych odcinkach tego Zagrajmy w M Alien Paranoia. Na dzisiaj to już będzie tyle. Na razie! I... na razie. Okej, <laughs> okay, zwaliłem zakończenie, ale dobra. Na razie.